Kurde.
No, co jest?
No nie, no kto mi go zabił?
Dobić go tam. No niby jak? Co tu się dzieje? Jakie...
Ja zaraz wracam.
Mhm.
Mhm, okej.
Okej. No i dobra, Mariola, może być. Taka umowa.
Tak to ja sobie mogę.
O Boże. Nie strasz mnie, Ilona, nie strasz.
Za jakie kurde grzechy?
O ty. <laughs>
Przecież kurna.
No jak to pójdzie? Pójdziałem, kurna! <laughs> No, nie zabił mi.
Dobra, musimy go tu... O, są na górze, na górze, na skale.
Chciał mnie zestrzelić, mam go.
Ale jakbym się wyciszył, niby bym
Kurde, dużo ich jest.
był, a mnie nie było, to by cały czas było.
No, pewnie tak.
Tak?
Dwóch na górze, nie wiem skąd oni się tam wzięli. Trochę se zmniejszę może ten celownik.
Dobra.
Kosa będzie? No, a właściwie...
Tak było z tobą, Bartek, co nie? Aha.
Co jest?
Co, no... Może, nie wiem. No, 8 teraz na live jest właśnie, a dwie łapki, no. Poszły.
Dziwne. Lajkować, lajkować. <laughs>
Lajkować Bartka.
Ale nie, obecność w sensie.
Mhm, wiem, wiem.
Obecność. Druga część, obecność.
No, łapki w górę.
Oglądałeś obecność?
No.
No ja też.
A ja nie. O, no nie, no.
No, wychyl się tylko.
Boże, Boże, Bożenko.
A ktoś go zdjął. Headshot. Na ślepo wale, kurczę, asysta jest.
Jak gra na czas. Ja pitol tutaj, no. Raz, kurczy syn.
Okej, Hubert.
Hubercik, siemanko.
Siema, siema. Fajny ten L85A2. 86A2, Boże.
Ile ich tam jest? Kurczę.
No, zaczęło mi się dobrze grać, dobra.
Tak, mhm.
Jest dobrze.
Nie dajesz moderatorów. No patrz, jak gra na czas. No.
Skąd wziąłem wsparcie, to się dobrze gra. No, fragi.
Dzięki Oli, już patrzę.
A, kur...
No, jak grają... Koniec, no, bo gra na czas, no co za...
Ja też granatem walę. Dobra. Zajęli się nimi.
13 oglądających.
Aaaa.
Wszyscy w jednym miejscu są, jak dostaną granatem, to koniec.
Dzięki Oli. Nie polecam trochę.
No, to nas wszystkich rozwalą właśnie. No kto nich sprzątnął?
Dobra, ZW.
O ku.
Okej.
O, właśnie rzucił ktoś granata tutaj. Jest gościu. Kurczę!
Co tu się dzieje? No, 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 jest!
No w jednym miejscu są.
Już tak nie powinno być, no.
Snajper gdzieś jest.
Chyba tutaj, w tym domku. Już tak czuję. Tak!
Bo słyszałem takie trz.
Tutaj są, tu są! To gdzie strzelam? Oni stąd idą w ogóle. Tam mają swojego respa.
Dobra, jednego zabiłem.
Czterech poszło.
Trafienia w głowę, pięknie.
Plecy będziesz miał? Chyba.
No mam cały czas.
Dobra, już jestem.
Nie pozbywam się ich.
No! O Jezu.
O kurczę.
I jako Tita zbroja.
Oti zaraz wróci.
Aha, zaraz wróci.
A ty najpierw nałożę na siebie tą zbroję.
<laughs> O Jezu.
<laughs> I sprawdzi, czy dobra.
Nasz się już tym zajął.
No spoko, jakie? Jakie, Mariona? No fajnie, jedno... Respią się tam.
Mhm. Idzie na górę.
Tu gdzieś zabili naszego... O ja.
Kurde, pierwszy był. I to ten sam, no znowu. A i tak z nim wygrywam, bo 5 razy go zabiłem, a on mnie tylko 4.
Kurde, no nie.
Zarąbali flagę.
Boże.
Dawno w ogóle wsparciem nie grałem, no. A jak zagrałem, to mi się strasznie dobrze gra.
Są gdzieś tam. Jest, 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 jest. Pięknie. O, ktoś mi apteczkę rzucił.
Jest! O Jezu, jeszcze jeden. Jeszcze snajper, ładnie.
Odrespili się.
Mhm. Ja jestem jak na razie przy naszym tutaj.
Rzuciłem tam granatkę. Jest tam gdzieś, kurczę, w oddali.
No, strzelam, strzelam i nic.
Są tam? No nie, załatwię.
Dobra. Jestem przy fladze wroga.
Spoko, Mariona. Hejka, Tomek.
Hej.
No hej.
Zrobię przejście może.
Hejka, Ilona, ponownie.
Jak będą.
Ojej, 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 oj.
Co jest?
Kurczę.
Rzucili się kurczę jak na mięso. No żal. Dwóch naraz, ale trzeciego kurczę, że nie zabiłem.
A dlaczego? Bo mogą.
Jak to zabierają na flagę, bo mogą? Nie mogą.
No. <laughs>
<laughs> Nie mogą.
I kto wygrał? Hubert. Hubert wygrałeś pozdrowionka.
Snajper. Tam w tym budynku.
Kurde, już go miałem na celowniku.
No i znowu on.
Coś dużo osób biega z tym shotgunem. 870 coś tam.
Dobra, tu gdzieś są po prawej chyba. To gdzie?
Kurde. Wyrównana walka 6-6.
No kurczę.
Tam, taram, tam.
Kubaj, no bez takich.
No i skąd? Aż się kurde tutaj pofatyguję.
No nie. Hejka, Alan, hejka.
No hej.
Claymore. Patrzcie tego pana.
Ej. Jest pięknie.
Oni się tutaj ustawiają.
No.
Czekaj, ja ich sprzątnę.
No nie wiem, czy takich sprzątniesz.
Dobra, był i się zmył.
To spoko. Nie no. Kurczę, siedzą tam. Dobra, może rozrzucimy ich granatami.
Mhm.
No chyba jednak nie.
Tą flagę trzeba pilnować, bo wygrywamy jak na razie. No.
Hubert, pisz pozdrowionka.